Witam. Dziś zrobimy sobie z cukinii. Do tego potrzebujemy mniej więcej jedną średnią cukinię startą, niewyciśniętą, szklankę mąki, tyle samo sera, też szklankę, dwa jajka, proszek do pieczenia, tu jest papryka drobno pokrojona słodka, pietruszka, naść pietruszki i to wszystko. Zaczynamy. Więc do miski wbijamy dwa jajka. Trochę je rozkłócimy. Teraz dodamy cukinię. U mnie jedna średnia. Dodam od razu również natkę pietruszki i paprykę czerwoną. Teraz to dokładnie połączę. Dodam trochę soli, pieprzu. Szklankę sera. Miska się robi trochę mała już. Ok. I teraz mąkę. Pół szklanki i za chwilę dodam drugie pół szklanki. Ok. Dosypuję drugie pół szklanki. Dodam teraz proszek do pieczenia, jedną łyżeczkę.
Ok. No i jeszcze raz wszystko dokładnie mieszam. Można dodać innych ziół, można dodać inne jeszcze przyprawy. Ja robię to w tej wersji. Składniki już mam dobrze połączone wszystkie. Ok. Więc biorę moje foremeczki. Ja niestety mam papierowe. Problem jest taki, że ciasto, jeśli będziecie mieli zbyt rzadkie, będzie problem, żeby wyciągnąć z tej foremki. Najlepsza foremka by była, i posmaruję dlatego jeszcze oliwą. U mnie oliwa z oliwek. Możecie zwykłą, możecie masłem, czymkolwiek. Po prostu natłuścić te foremki. Najlepsze foremki by były metalowe, a jeszcze lepsze mi się wydaje silikonowe. Ok, ja sobie wezmę po dwie z oliwek. Może w następnym filmiku już się dorobię jakiejś foremki właśnie takiej silikonowej czy metalowej. Ok. Tak robimy wszystkie. Nie nakładamy do pełna.
One jeszcze nam urosną w piekarniku. Więc tak się prezentują nasze muffiny. Są w środku delikatne. Widać strukturę, są zioła, jest widać delikatnie cukinię, paprykę. Są wspaniałe w smaku, bo już mi została połóweczka, bo jedną zjadłem. Ale jest jeden mankament tego wszystkiego. Problem jest taki, nie używajmy tych foremek papierowych, z tego względu, że bardzo źle się wyciąga z tych foremek i po prostu mi się wydaje, że ten ser się po prostu przykleja. Więc jeżeli będziecie robili ten przepis, który naprawdę gorąco polecam, bo jest świetny, używajcie formy albo silikonowej, albo metalowej, bo te papierowe one się po prostu nie nadają. Ja je potarłem oliwą, to też nic nie dało. Po prostu strasznie się to źle wyciąga. Ale są naprawdę pyszne. Gorąco polecam. Do zobaczenia.